Spełniłem marzenie mojej mamy tuż przed tym, jak odeszła. Kiedy miałem 16 lat, mama usiadła ze mną i powiedziała mi, że umrze. Miała niewydolność serca i nikt nie wiedział, ile czasu jej zostało. Byliśmy strasznie biedni, bez rodzeństwa, bez ojca, więc stałem się jej opiekunem na pełen etat. Nauczyłem się nawet prowadzić samochód, żeby móc wozić ją na wizyty lekarskie. Wierzyłem, że wyzdrowieje, ale 6 lat później dostałem telefon. Lekarz powiedział, że zostały jej tylko 3 tygodnie. Załamałem się, gdy wyznała, że wiedziała o tym od jakiegoś czasu. Przyznała, że trzymała to w tajemnicy, bo jej największym marzeniem było, abym ukończył studia. Wiedziała, że gdybym zdał sobie sprawę, jak jest źle, mógłbym stracić motywację. Do zakończenia nauki zostały mi jeszcze 3 miesiące, ale byłem zdeterminowany, by spełnić jej marzenie. Skontaktowałem się z władzami uczelni i wszystko im wyjaśniłem. Z pomocą personelu szpitala zorganizowaliśmy specjalne wręczenie dyplomu tylko dla niej. W dniu ceremonii wszedłem do jej szpitalnej sali z dokumentem w ręku. Radość na jej twarzy to coś, czego nigdy nie zapomnę. Trzymałem ją za rękę, gdy dyrektor oficjalnie pogratulował mi ukończenia studiów. Była pierwszą osobą, która zaczęła klaskać i ostatnią, która przestała. Odeszła niedługo potem, ale zawsze będę miał to wspomnienie spełnienia jej marzenia i zobaczenia jej uśmiechu po raz ostatni.